A więc ja witam was, widzowie, w kolejnym odcineczku z serii Na Boćkowie. Dzisiaj zaczynamy sobie zimowe sianokosy. Jak możecie zobaczyć, to śnieg nie spadł, jak to zima w Polsce. Śniegu nie ma, ale jest styczeń, więc zaczynamy zimowe sprzedaży. I widzowie, nie zapomnijcie o subskrypcji i łapeczce w górze. Mamy chyba palim trzydziestkę i najpierw sobie sprzedamy jajka. No a później sobie sprzedamy tutaj zboże, co leży w garażu. Tam dwa wiadra chyba będą nawet. No dobra, palim trzydziechę. Światełka. Już naszykowana na dworzu stoi, bo tak to ona w garażu stała, ale będzie trzeba, będzie trzeba też, widzowie, poloneza przepalić. E, bo tu pług jeszcze zapięty jest. Kurno, dziot. Zapomniałem, że ja tu jeszcze pługo nie odpiąłem, bo ja to tak nic nie robiłem teraz w polu. Tylko karmiłem te zwierzoki i nic nie robiłem. Jest, jest tu autosanka, już załadowałem tutaj jajka, no już trochę tych palet było. Oj, widzowie, czekajcie. Problemy techniczne. Nic nie było. Może sobie jeszcze jak starczy czasu Poloneza odpalimy na tym odcinku. Ale nie wiem, czy starczy czasu, żeby odpalić Poltka. Bo to będzie trzeba na pewno chyba na kable jakoś odpalić. Bo ja nie wiem, czy one tak odpali. Dobra, no nie powinno nic pójść. Dobra, jedziemy, bo nie ma czasu. Już i tak ciemno się robi. Myśmy późno tak zaczęli nagrywać ten odcinek, widzowie, że ja nie wiem. Dobra, miodu. No i tak sobie skipujemy, widzowie, zima, nic nie będę nagrywał. A po zimie już zaczynamy od razu te mm, kultywację pola, siewy, takie tam duperele. I tak na razie nie będę nic działał w polu, bo nie ma co robić w zimę po prostu, a to zimę już se spędzę tak o. Przy gospodarstwie jakieś tam rzeczy podziałać, nie? Tutaj pojedziemy do takiego typka. Tam dalej, jeden dom dalej jest. Ale jest tam, gdzie będziemy zboże sprzedawać i tam z nim ugadałem, a tutaj będziemy sprzedawać... Znaczy tam on przeleje nam blikę, mamy po prostu wjeżdżamy, nic się nie pytamy, zostawiamy jajka i on tam później mi blikiem przeleje, więc to jest tak naprawdę kilka minut.
Dobra. Burtę otwieramy. O, kurczę, te jajka nawet, jakbym powiedział, że są trochę ciężkie. Ta paleta to już w ogóle, kurde, żeby się tylko nie potłukły. Trzeba je poukładać. Uff. Ło. Dobra, jeszcze żyją jajka. Dobra. Zamykamy i jedziemy. Taki widzowie dzisiaj krótszy odcineczek, bo no, nie ma, nie ma co robić tak po prostu. My tylko przyjeżdżamy, jajka zostawiamy, jedziemy rzucić zboża na przyczepę i zajedziemy zarobić max do tysiąc złotych pewnie. Chociaż z jajek zarobimy sporo może. To się poza odcinkiem już z nim dogadam. Co tam ciekawego, jaką mi zaoferuje cenę za te jajka. Tam już mniej więcej gadaliśmy o tej cenie. No i zobaczymy takie dwie, dwie i pół palety, bo to jedna to taka niepełna, no to dwie i pół liczymy. Też gadałem o tym polu o dzierżawę, no i nie wiem, kurczę. Trochę drogo to, kurczę, może nie drogo, no trzysta złotych miesięcznie za dzierżawę, no to tak można by było wziąć, ale znowu na razie sobie odpuścimy dzierżawę. Tak chyba musimy Vistulą wyjechać. Tak mi się wydaje, bo Vistula jest, widzowie, o... No. A tyle, tyle tego zboża było w zbiorniku. Dobra, nawet nie będziemy wyjeżdżać, po prostu wezmę tu trzydziestkę, o tak postawię i... Szkoda akumulatora, kurczę, latarkę sobie tylko zapalimy na głowie i weźmiemy sobie wiadro. No mało tego zboża mamy, kurczę. No, już myślałem, że nawet jedno wiadro będzie, nie? No, z dwa wiadra tylko tego będzie. No i dobra, mi to wystarczy, żeby sprzedać, może coś chociaż grubego, grubszego wpadnie. O. Dwa wiadra i niwo. Chociaż za to to chociaż żeby pięćset złotych zarobić. Dobra, sypnięte wiadro odstawiamy. Szybciutko, szybki ładunek. Zamykamy wrota i jedziemy opchnąć. Nie wiem, czy ja tak wycofam, kurczę. O.
Widzowie, tak. No profesjonalnie to to nie jest cofanie, nie? Ale zawsze jakoś wycofane. Dobra, czysto, czysto, jedziemy. Czy no i tutaj tak zima na Boćkowie, tu raczej się nie zapowiada, żeby śnieg był. W ogóle widzowie, więc zimę nic nie będziemy nagrywać, bo to kurczę, ale żeśmy zakręt weszli. Co innego jakby śnieg był, że byłoby trzeba podśnieżać coś, to byśmy coś nagrali, ale tak to to tylko takie rzeczy mogę nagrać w zimę, nie? Ale tak by było po kostki tego śniegu, to już by było fajnie. O cie, ponie, oho, ho. A to żeśmy pojechali. Światełka widzowie wyłączę. Będę musiał zrobić cięcie, będę musiał lecieć po karnister, więc widzowie, widzimy się po cięciu. Dobra widzowie, jesteśmy już po cięciu. Kurczę, poszedłem tam do, do pana Zdziśka, da, dał mi karnister, to zalałem paliwa i jedziemy dalej. Kurczę, ale niespodziewana akcja. Widzowie, przybrakło paliwa, ale no co zrobić? Nic nie zrobisz. Dobra, zajeżdżamy. Kurde, dziot. Gdzie tu wysypać? To się chyba tutaj podjeżdża, o. No i co, otworzę, otwieram burtę i co to się będzie sypać? No nie będzie. Dobra widzowie, my się takim akcencikiem pożegnamy, więc dzięki za oglądanie, tylko zgaszę światła. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!